To jest miejsce integracji, to jest miejsce, w którym też panowie tworzą swoją społeczność.
Wyjścia do teatru i kina, warsztaty tematyczne czy rozmowy o kulturze. Słowem innowacje w wyprowadzaniu z bezdomności.
Też widzimy, że to ewoluuje.
Schronisko dla osób w kryzysie bezdomności przy ulicy Krańcowej 10 w Poznaniu pochwaliło się efektami działania tzw. kontenera kulturalnego.
Osoby w kryzysie bezdomności też mają zainteresowania, też mają marzenia, chcą podróżować, choć nie mogą. Bardzo ważne jest to, żeby im pokazać, że dalej są częścią tego społeczeństwa. Parę osób pójdzie do kina, ktoś pójdzie na wystawę, a ktoś będzie chciał zwiedzić bramę Poznania.
W zeszłych latach zawsze mieliśmy o tej porze 10 miejsc wolnych, w tej chwili mamy 3.
To pokazuje, że nawet mimo pory roku problem bezdomności istnieje.
Pomimo tego, że te wskaźniki ekonomiczne jakby mówią, że wszystko jest dobrze, to widzimy, że liczba osób bezdomnych jest większa, przynajmniej jest więcej osób nowych i to już od zeszłego roku widzimy.
W samym lipcu było to około 150 interwencji dotyczących stricte bezdomności.
Pomoc osobom w kryzysie bezdomności to jedno z najważniejszych zadań strażników miejskich.
Sprawdzamy dobrostan takiej osoby, pytamy, czy potrzebuje pomocy medycznej, czy chce skorzystać z ośrodka dla osób w kryzysie bezdomności. Sprawdzamy, czy oczywiście nie popełniają te osoby wykroczeń. No i podejmujemy dalsze czynności w zależności od decyzji i od stanu takiej osoby.
Z danych Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie wynika, że w Poznaniu przebywa około 1050 osób w kryzysie bezdomności.
Nie widać, żeby to zainteresowanie w okresie letnim było mniejsze. Dziennie do nas w okresie letnim zgłasza się około 30-40 osób.
Od początku roku MOPR odnotował prawie 4000 wizyt. W ubiegłym roku było ich ponad 8300. Ośrodek odwiedzają najczęściej te same osoby, które mimo pomocy najczęściej pozostają w kryzysie bezdomności. Damian Wełna, Puls Dnia.